W dzisiejszym filmie pomówię o gradiencie liniowym. Pokażę Ci, jak wykorzystać właśnie gradient liniowy do edycji zdjęcia z sesji ślubnej w Tatrach w Adobe Lightroom Classic. Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz właśnie ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj pod filmem, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Kliknijcie też ten dzwoneczek, on będzie Wam przypominał o nowych filmach. Kochani, jeśli korzystacie z nauki, którą Wam tutaj pokazuję, z tego jak edytuję zdjęcia, będzie Wam łatwiej, jeśli ściągniecie sobie moją darmową paczkę presetów i profili oraz narzędzi do Adobe Lightroom. Tam są fajne narzędzia, które ja wykorzystuję często właśnie do ustawień korekt lokalnych, presety, które bardzo przyspieszają edycję zdjęć, także pobierzcie sobie tą paczkę i skorzystajcie z tych narzędzi, bo to naprawdę przyspieszy Waszą edycję zdjęć w Adobe Lightroom. Dzisiaj pomówimy sobie o gradiencie liniowym. Pokażę Wam na przykładzie właśnie tego zdjęcia, które będę za chwilę obrabiał, jak możecie fajnie wykorzystać gradient liniowy, jak potężnym jest on narzędziem. Przejdźmy sobie zatem do Lightrooma. No dobra, jesteśmy w Lightroomie. Widzicie już to zdjęcie, które ja tutaj widzę. Piękne zdjęcie z sesji plenerowej w Tatrach. Zrobiliśmy je drugiego dnia. Pierwszego dnia robiliśmy sesję na Świnicy, wysoko w górach. Pewnie co niektórzy już gdzieś to zdjęcia ze Świnicy widzieli. Następnego dnia, ponieważ ze Świnicy wróciliśmy prawie przed drugą dopiero do hotelu w nocy, no następnego dnia nie było szansy, żeby gdzieś pójść wysoko w góry, gdzieś nawet godzinę czy półtorej iść do jakiegoś fajnego miejsca, no bo musielibyśmy nie spać. To wiązałoby się z całkiem niemiłym przeżyciem dla pary młodej. No a ja takich rzeczy nie chcę. Nie chcę, żeby młodzi też przekraczali jakieś swoje bariery. Także na spokojnie zrobiliśmy sobie 3 godzinki snu i na wschód słońca udaliśmy się na przełęcz nad Łapszanką. Bardzo fajne miejsce, przepiękne widoki na Tatry. Blisko samochodu, nie trzeba nigdzie chodzić. Minutka i robimy fajne zdjęcia. No i powstało to zdjęcie, które zrobiłem Sony A7 II i obiektywem o 28 mm. Czas 1/320, przesłona 3,2, żeby troszkę więcej tutaj mieć tej głębi, żeby te góry w tle nie rozmywały się aż tak mocno. No i dobra, i zacznijmy edytować to zdjęcie. Na początku myślę, że kwestia balansu bieli, ja bym troszkę ocieplił to zdjęcie, troszkę dodał tutaj, myślę, tinty delikatnie. Następna rzecz, myślę, ekspozycja jest plus minus tutaj chyba ok. Tak, chyba ok. Zostawimy ekspozycję tak jak była.
na 0, bo myślę, że jest ok. Może 0,10 EV do góry. No i teraz jak mamy już ustalone to, możemy sobie albo wybrać profil, albo zastosować jakiś preset. Ja zastosuję tutaj preset z paczki Vintage Lifestyle. To jest bardzo fajna paczka. Ja ją w tym roku opracowałem. Ona ma dużo fajnych, takich naturalnych kolorów, takich filmowych. Naprawdę świetnie się spisuje przy wszelakich sesjach, szczególnie rodzinnych, ślubnych, plenerach. Bardzo fajnie, przy naturalnym świetle działa rewelacyjnie, jest bardzo delikatna, bardzo fajna. Dobra, ja sobie tu wybiorę preset 4 i dodatkowo, kochani, wejdę sobie tutaj, są takie presety narzędziowe, jeszcze przygaszanie czerni i on też przygasza troszkę tutaj biele. Ja wybiorę sobie tutaj przygaszanie czerni plus plus, tworzy bardzo fajną taką krzywą. Zamknijmy sobie tutaj presety. Dobra, to już mamy zrobione. Teraz następny krok. Przejedziemy sobie troszkę w dół. Zobaczcie, to zdjęcie troszkę ma tutaj winietowania sporego, a to przez to, że ten obiektyw jest malutki, jest taki kompaktowy, świetnie się spisuje z bezlusterkowcem, ale ma swoje wady. Zobaczcie, jeśli włączę Enable Profile Correction, zobaczcie tutaj, jak mocno prostują się te rogi i jak jest usuwana ta winietka, która tu naturalnie w tym obiektywie występuje. Fajnie, mi się to podoba akurat w tym obiektywie, przy tym zdjęciu chcę wyprostować te rogi, chcę sobie tutaj troszkę usunąć tej winietki. Bardzo fajnie, to sobie włączam. Przechodzę jeszcze do zakładki Calibration, bo patrząc na to zdjęcie, myślę, że jest tutaj troszkę za dużo tej takiego w cieniach zieleni, takiego zafarbu chciałbym dodać i tu świetnie przy większości zdjęć spisuje się właśnie w Calibration Shadows. I tutaj tintę jak sobie podbijecie, zobaczcie, to całkiem możecie to zdjęcie zmienić. On dodaje właśnie jakiegoś zafarbu albo zielonego, albo takiego właśnie tutaj purpurowego w cieniach. Ja myślę, że tutaj delikatne dodanie około 15 punktów będzie idealnie się spisywało. Nie wiem, jak to będzie widać u Was na komputerze, na YouTubie, ale u mnie to wygląda bardzo fajnie, bardzo subtelnie, dodaje takiego porannego koloru. No dobra, następna rzecz to jest troszkę może rozjaśnienie twarzy i o tych właśnie presetach tutaj też mówiłem do korekt lokalnych. Tutaj w paczce New Horizons one są. Wybieramy sobie rozjaśnianie twarzy. Upewniamy się, że tutaj brush mamy feather na 100, flow też na 100, no i rozmiar to już wedle potrzeby. Możecie mieć automask włączony albo nie i no density też na 100%. Ja jednak automask nie zawsze używam, czasem wolę ręcznie sobie pomalować, bardziej to mi się wydaje takie organiczne, naturalne.
Dodamy sobie jeszcze tutaj 0,1 EV ekspozycji i tak jak teraz myślę, że jest ok. Przejdźmy sobie teraz zatem do tych filtrów gradientowych, o których dzisiaj mówiłem i zadziałajmy. Włączamy sobie tutaj gradient liniowy. Skrót klawiaturowy to jest literka M na klawiaturze, jeśli ktoś woli skrótami to włączać. Wybieramy sobie tutaj ekspozycja minus minus, no i przeciągamy sobie tutaj tak, coś w ten sposób, plus minus ten gradient. Myślę, że tak jak teraz, włączmy sobie Show Selected Mask Overlay albo naciskamy skrót klawiaturowy O i teraz włączymy sobie tutaj funkcję Brush, żebyśmy mogli malować jeszcze dodatkowo, tak? W gradiencie można dodać albo odjąć coś dzięki właśnie pędzlowi. Bardzo fajnie to działa, bo w tym przypadku chcę odjąć tutaj tą parę młodą. Wciskam sobie przycisk Alt na klawiaturze, to powoduje, że będziemy teraz odejmowali maskę. Włączamy sobie Automask i teraz delikatnie, zobaczcie, przejeżdżam sobie tutaj po parze młodej, przejeżdżam sobie po twarzach, żeby tutaj wcale nie przyciemniać tych twarzy, bo tego nie chcę. Chcę działać tylko i wyłącznie na niebo, na chmury. <clears throat> Dobra, możemy sobie tutaj, zobaczcie, przybliżyć to zdjęcie, nawet 100%. I teraz jeszcze bardziej precyzyjnie sobie tutaj usunąć. Zobaczcie. Tu właśnie przy takich pracach świetnie się spisuje, jeśli macie otwarte właśnie to boczne okienko tutaj. Możecie sobie kliknąć w jakieś dane miejsce i w to miejsce przesunąć przybliżenie. Bardzo to ułatwia pracę, <clears throat> bynajmniej w moim przypadku. Dobra, tutaj troszkę domalujemy. Dobra, myślę, że tak jak teraz jest ok. Może tutaj troszkę jeszcze domaluję tylko, bo nie będę domalowywał. No dobra, zostawmy tak jak jest, powinno być ok. Oddalmy sobie to na pełny ekran, wyłączmy maskę. No i teraz możemy sobie tu podziałać z ekspozycją. Ja tu sobie zjadę jeszcze troszkę ekspozycja minus 1 EV. No i co? Jeszcze highlights moglibyśmy zjechać w dół delikatnie. Myślę, że coś takiego, około 50 punktów. Highlights sobie usuniemy. Dodamy delikatnie clarity, ale to dosłownie dziubek, to 5 punktów. Może 10, 8, niech zostanie. I zastosujemy tu dehaze. Ostatnio ktoś mówił, że nie używam tych narzędzi. Używam w pewnych sytuacjach, przeważnie punktowo. Zobaczcie tu dehaze, jak fajnie działa. Bardzo fajnie. I tutaj dehaze dodamy sobie powiedzmy 26, 25. Przesuniemy sobie, teraz nie. Zrobimy sobie jeszcze brushem troszkę. Tutaj usuniemy to z gór. Nie chcemy na te góry działać za mocno chyba, prawda?
Nie, źle się usunęło. Cofnijmy, Ctrl Z, cofnijmy, wyłączmy sobie Automask. OK, weźmy Flow, myślę na 30. I takim delikatnym pędzlem tutaj sobie przejedźmy po tych górach, żeby ich tak nie przyciemniało, bo będzie to troszkę dziwnie wyglądało i sztucznie. To samo tyczy tej tutaj drzewa. Z takim małym flow sobie możemy troszkę tu popędzlować. Zobaczcie, ta maska całkiem inaczej zaczyna wyglądać. Już w tym miejscu tak dużo nie oddziałujemy. Dobra. Myślę, że tak jak teraz wygląda to spoko. Możemy sobie tutaj zrobić tą korektę highlights troszkę mniejszą. Chyba za dużo dodałem. Tak sądzę, nie chcę, żeby to niebo wyglądało tak nienaturalnie mocno. Dobra, jest spoko, bardzo mi się to podoba. Klikamy, zamykamy sobie gradient, klikamy jeszcze raz gradient. Tym razem dodamy sobie tutaj może ekspozycja plus i pociągniemy ten gradient tutaj sobie od dołu, coś takiego, na tą trawę chcę zadziałać teraz. I tutaj może ekspozycję na razie zerujemy, weźmiemy sobie kontrast, troszkę go zdejmiemy, żeby odzyskać troszkę takich detali więcej, żebyśmy widzieli więcej w cieniach. Myślę, że ten kontrast sobie minus 15, 16 może być. Teraz shadows sobie troszkę wyciągniemy. Zobaczcie, też bardzo subtelnie, delikatnie, nie przesadzamy tutaj nigdzie. Dodamy sobie trochę clarity, żeby, zobaczcie, dodając clarity wydobywamy takiej wyrazistości w tej trawie. I teraz jeszcze delikatnie tutaj sobie zmienimy odcień tej trawy, przesuwając hue na minus. Zobaczcie, jak ta trawa, nam się jej kolor ociepla. Możemy aż zrobić taką żółtą, no ale to by było troszkę już przesada. Ja myślę, że koło minus 10 hue będzie w sam raz. Dobra, tak jak teraz jest spoko, bardzo fajnie to wygląda. Kolejna rzecz, którą chciałbym tu tyci poprawić, to jest odcień koloru nieba. Włączymy sobie jeszcze raz gradient, zerujemy sobie gradient naciskając Alt i naciskając tu przycisk Reset. I teraz pociągniemy sobie tutaj gradient identyczny. Taki gradient, tylko zobaczcie maskę. Maska jest spoko. Na początek, nim zaczniemy cokolwiek zmieniać, wejdziemy sobie na sam dół tutaj tego panelu i wybierzemy Range Mask, wybieramy sobie kolor I teraz zobaczcie, wyłączę sobie ten podgląd maski. Bierzemy sobie tutaj pipetkę i wybieramy kolor, który chcemy. Zobaczcie, jak włączę maskę, to zobaczcie, co się dzieje. Jak było przed chwilą, mieliśmy całość tutaj wybraną. Teraz wybierając tylko jakiś kolor, będziemy działać na ten jeden kolor. Możemy tu jeszcze sobie ustawić, jak ten kolor ma się go pilnować, nasz program. Czy to ma być dokładnie ten kolor plus ile procent jeszcze dalej tego koloru. I w ten sposób możemy sobie, wciskając Shift, dodać jeszcze inne miejsca tutaj z tym kolorem. Zobaczcie, na przykład tu, na przykład tu możemy dodać. Kilka takich punktów możemy dodać. Możemy sobie tutaj ten amount lekko zmienić. <clears throat> Dobra, teraz jak już tak mamy, możemy sobie wziąć, wyłączyć Show Selected Mask Overlay i teraz możemy już sobie działać wyłącznie na samo niebo prawie. Zobaczcie, zmienimy sobie tutaj balans bieli i zobaczcie, jak mocno możemy zmieniać sam kolor nieba, nie wpływając mocno na te tutaj chmury, nie wpływając tutaj na parę młodą, bo ona nie jest zaznaczona w twarzach tej pary młodej, nie ma tego koloru nieba. Ja tu bym chciał zrobić lekką korektę tego koloru. Chcę, żeby był bardziej taki naturalny. Myślę, że w tą stronę pojedziemy tyci, delikatnie. Tutaj może subtelnie dodamy tinty i troszkę takiego jeszcze, myślę, ciepła do tego nieba chciałbym dorzucić. Plus 13. Spoko. Bardzo fajnie to wygląda. Myślę, że teraz jedyne co na koniec jeszcze z paczki narzędziowej presetów moich zastosowałbym delikatną może winietkę, tak jak teraz. Myślę, że to zdjęcie już jest naprawdę bardzo fajnie obrobione. Zobaczmy, jak zaczynaliśmy. Mieliśmy takie zdjęcie. Mamy teraz to zdjęcie w takim stylu. Jest fajniejsze, jest takie ciepłe, bardzo fajne mamy kolory. To już kwestia teraz czyszczenia, czy chcemy usunąć powiedzmy jakieś tam tutaj pojedyncze rzeczy, które nas gdzieś rozpraszają. Na przykład mnie rozprasza ten pojedynczy tutaj biały kwiatek. Ja na pewno bym go się pozbył. Gdzieś tutaj taka jedna plamka niepotrzebnie się jasno świeciła. Można by pozbyć się tutaj tej jednej trawy, jeśli komuś by ona przeszkadzała. W moim przypadku myślę, że ona tylko dodaje jakiegoś tam uroku i nie jest całkiem zła. To co? To już by było chyba na dzisiaj wszystko w tym odcinku. Pokazałem Wam, jak działa gradient liniowy, jak można go fajnie wykorzystać.
Pamiętajcie o tym, że gradient liniowy można też ograniczyć tylko do jakiegoś koloru, ograniczyć tylko do pikseli o jakiejś wartości jasności, czyli na przykład do takich jasnych pikseli, bardzo jasnych albo bardzo ciemnych pikseli, albo tylko do tych w środku. Także warto gradientu liniowego używać z głową, bo pomaga on bardzo przy edycji zdjęć. Czasami potrafi zrobić tak fajne cuda, że nie spodziewaliśmy się, że ten efekt może być taki, jak wychodzi. Jak sami dzisiaj zresztą widzieliście. Dzięki kochani, jeśli podobał Wam się ten film, jeśli coś wynieśliście z niego, to kliknijcie tą łapkę w górę, kliknijcie też przycisk subskrybuj. Czym więcej subskrybentów, czym więcej nas tu będzie, będzie to sygnał dla YouTube'a, że warto promować ten kanał, a chciałbym ten kanał rozwijać, chciałbym pokazywać ludziom, jak fajnie edytować zdjęcia, jak fajnie obrabiać zdjęcia, że fotografia może być przyjemna, tak jak dla mnie jest przyjemna. Dzięki wielkie kochani, do zobaczenia już niedługo. Cześć!